Hej, witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Dzisiaj mamy poniedziałek, dwudziestego grudnia. Zostały jeszcze tylko cztery dni do świąt. Niestety nie udało mi się nagrywać vlogmasów co weekend, bo byłam chora, ale czuję się już lepiej, także do Was wracam. Jest w pół do pierwszej, ja zaraz będę miała przedostatnią lekcję, a dzisiaj w planach mam razem z moją siostrą zmienić pościel, bo jak widzieliście na poprzednim vlogmasie, jeszcze nie była zmieniona, także dzisiaj zmienimy ją już na świąteczną. Ubierzemy też choinkę i upieczemy ciasteczka, więc mam nadzieję, że uda nam się to wszystko dzisiaj zrobić. A teraz już nie przedłużam, tylko idziemy otworzyć kalendarz, zobaczymy, co dzisiaj jest w dwudziestym okienku. Dzisiaj mamy kolejny krem, tym razem o zapachu różowego grejpfruta. Tutaj jest taki szary koc. Tu jest jeszcze gwiazdka, ona też zawsze była. Ale tu jeszcze mam taki czerwony koc. Jedziemy na zakupy. Ja już wróciłam do domu, zjadłam obiad. Teraz muszę zrobić zadanie na jutro do szkoły i później będę ubierać choinkę.
Pierwsze ciastko. Teraz będziemy ozdabiać ciastka. Mamy tutaj takie małe kawałki czekolady, chyba jest tutaj biała, mleczna, gorzka. Mamy tutaj oczywiście takie pisaki cukrowe, polewę białą, polewę mleczną, znowu polewa biała, posypkę o smaku kakaowym, kolejna jeszcze polewa tutaj jest i jeszcze tutaj mamy posypkę o smaku owocowym, migdały w płatkach, zielono-białą posypkę, tutaj są chyba choinki jakieś i taką białą. To jest biały. Bierzemy najpierw taką choinkę i ją chyba najpierw ozdobię tym pisakiem. Jak widzieliście, ciastka są już gotowe, choinka też już jest ubrana. Także to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie.